Cześć, siemano, z tej strony Oksemo, witam was bardzo serdecznie na pierwszym filmie na tym kanale. Znaczy, no na pewno nie pierwszym, no bo były jakieś, ale pierwszym z Minecrafta i pierwszym z jakichś tam poradników, jakby to nazwać. Kij wie tak naprawdę, ale dzisiaj wam chcę zaprezentować, jak zrobić po prostu e, odlew z rzeczy z skrzynki, tak z kopalni jakbyście wyjeżdżali, tutaj wyjechali była wasza skrzynka i chcecie, chce, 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 chcecie, żeby wasze itemy od razu poleciały wtedy do domu, nie musieliście ich nosić czy coś, nie? Znaczy ja już trochę się tutaj bawiłem, jak widzicie, tu jest totalny rozpierdziel, ale tu chyba każdy akurat już wie, jak podłączyć te hopery po prostu. Robiłem to na zasadzie, te hopery postawiłem w ten sposób. Do tego tak, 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 tak. No i tak wiecie, no i tak cały czas. Jakby ktoś nie wiedział ogółem. To jest wszystko tutaj teraz nieważne, bo tutaj to wszystko się nie udało, tak w skrócie. Próbowałem, próbowałem. Tu nawet już nawet nagrywałem, to nie. To się nie udało. Po prostu tak już mnie to denerwowało, nie wychodziło cały czas, że nic. Tutaj po prostu z tej strony to nie wyjdzie, nie? Od razu tyle mówię, nie? Po co mi, no, ale od razu mówię, że blok poleceń nie będzie potrzebny. Ja go mam tutaj tylko dlatego, że tutaj mam komendę na dzień. Nie wiem, czy jest komenda na ciągły dzień, ale ja tutaj mam po prostu postawiłem tutaj torcza, a nie, znaczy torch, redstone torcha i time set day, nie? Się robi. No to jest takie najprostsze, nie? Ale ogółem to propos, mamy już doprowadzone hopery spod torów, nie? Do tego lejki te całe. To jest ogółem ta buźka, podajnik, nie? Podajniki postawiamy je w ten sposób. Cyk, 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 żeby one do siebie przechodziły. Cyk, mamy skrzynkę. No i tutaj do tej skrzynki będzie nam ładnie przechodząc, przechodzić wszystkie itemy. Jeśli teraz potrzebne jest zasilanie, całe włączenie tego, no i tutaj mi był cały problem w poprzednim projekcie. Bo robiłem to tam, no i tam coraz mniej miejsca, coraz gorzej, coraz nie wychodziło co chwilę. Naprawdę. E, no i teraz tutaj trochę miejsca się przyda jednak. Przyda się na pewno jakiś budulec, żeby to wszystko pozasilać, czyli cyk, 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 cyk. I tu jest problem, znaczy już tego problemu teraz nie ma, albo jest.
Tutaj będzie czerwona pochodnia. No to uznajmy, że tego okna tutaj nie ma, bo to normalnie robię tak okna, nie? Znaczy robią ludzie, ale uznajmy, że nie było, nie? Cyk, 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 cyk. I tak podłączone pochodnie będą chyba działać. O kurde, chyba nie. Nie wiem. Teraz jest taki teraz problem. Teraz jest problem. Bo chyba to zbudujemy jednak na odwrót. Cyk, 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 cyk. A to już wam mówię dlaczego, żeby było nam łatwiej to podłączyć. Tak mi się przynajmniej chyba wydaje, że będzie łatwiej. Chyba było łatwiej, jak było tamto. Nie wnikajcie, co ja teraz odwalam. Tak naprawdę zróbcie, nie róbcie teraz tak oglądając to, nie róbcie tego, no bo tylko sobie zmarnujecie czas tak naprawdę. Pierw to obejrzcie i co? I potem dopiero zróbcie, nie? Teraz będę miał problem z co zrobić znowu, no bo ja to już kombinowałem, kombinowałem, tak jak już tam wszystko niby działało, no to nie miałem jak podłączyć, nie? Znaczy nie miałem po prostu tego. Eee, całego tego. O właśnie, bym zapomniał już całkiem kompletnie. Potrzebne nam przedmioty to będzie ten. Tutaj mamy podajnik, którego kraftujemy tak. Później mamy lejek, którego tak. Tu jest komparator, do którego potrzebny jest kwarc, czyli dopóki nie dostaniecie się do netheru, nie ma, macie nic tak naprawdę na survivalu, żeby to zrobić. Tu jest przekaźnik, bardzo prosta crafting, redstone torch, no to to chyba każdy wie i dźwignia też. Nie wiem, po co ja to w ogóle tutaj postawiłem, no ale wie to. Są ludzie, są dzieci, którzy nie ogarniają w ogóle Minecrafta tak naprawdę. Dobra, i tak mniejsza teraz o to wszystko. Trzeba tutaj zrobić w końcu ten cały zegar jakby. Nie, źle to zrobiłem. Chyba tak to się robiło. To nie tak się robiło, na odwrót. Zawsze na odwrót zrobię, za każdym razem normalnie. E, cyk, cyk i cyk, jest zegar. Do tego oczywiście zasilanie poprzez dźwignię będzie poprowadzone, ale teraz mam taki problem, że zegar nie będzie działał, jeśli tu będzie zasilenie. Czekać, a dźwignia? Pokaż tam mi dźwignię.
Cyk. Tu jest redstone, dobra. Nie. Właśnie tu jest cały ten problem, bo ja teraz nie wiem, jak to podłączyć. Ja już to nagrywam naprawdę drugi raz, już się starałem to zrobić, to nie wyszło. Może tak. O! Co się stało? Jeden o. Aha, teraz będzie działać. Trzeba było jeszcze o jeden ten to zmniejszyć, bo jeśli będziemy to mieć cały czas ten na jeden, na ten, na cały czas na tak samo, nie? Czyli tutaj, to po prostu to nie będzie działać, bo wtedy będzie ciągły sygnał praktycznie. Czyli teraz powinny nasze itemy iść po prostu do skrzynki, czyli oczywiście jakieś trzeba tu wrzucić. Chodźmy, zaniesiemy sobie tutaj itemy. Dobra, wracamy po cięciu, bo do mnie dzwonili pewni ludzie, wcale nie F B I, wcale nie policja w sprawie jakichś tam nielegalnych modów do Minecrafta. E, ale ogółem zniknęły tamte itemy, nie? One poleciały i zobaczmy, czy one są w skrzynce. Chyba stack kobla wrzuciłem. Albo tam sześćdziesiąt trzy, nie wiem. Wrzućmy jeszcze raz, bo nie jestem teraz pewien, ale cyk, cyk. sześćdziesiąt cztery wrzuciłem stone'a. Zaraz poprowadzimy jeszcze jakiś kabel do dźwigni jakiejś tutaj. O, słyszycie? Nic nie, znaczy nic nie słyszycie. Właśnie to jest teraz dobry znak, że nic nie słyszycie, bo po prostu wszystko leci teraz idealnie, nie? Wszystko teraz przelatuje. O, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, no. No i świetnie, wszystko idzie, nie? No. Możecie tak robić tak szczerze taki transport itemów z nawet, nie wiem, drugiego końca mapy, jak was na to stać. Znaczy, jeszcze możecie zrobić to na takiej podstawie transport itemów, dużo tańszy, którym ja już nieraz korzyst-, którego ja już kiedyś korzystałem, ale ryzykowny jednak. Dlatego ja bym co jakiś czas dawał lejek po prostu. I dropper. Można po prostu zrobić wodę. Jak woda będzie płynąć, nie? Tutaj zrobimy taki prowizoryczne coś. O, cyk. Jak woda będzie płynąć, my rzucimy do niego item, on będzie płynął z wodą, nie? Ej, po co mi mleko? I on tak będzie płynął, nie? Tu można dać wtedy kolejne źródło, nie? Cyk. A, nie tak to miało wyglądać. Ale po prostu wiecie, o co chyba chodzi. Jeden niżej, najwyżej czy coś i tam kolejne źródło i dalej płynie. I tak może spływać, jak to na przykład u farmy kaktusów się robi. Można tak robić, do, żeby też do góry woda wy-, ten wypluwała przecież, czy coś, czy tam na dół wciągała nasze itemy. Można tak z wodą kombinować, nie? Teraz właśnie od jeden trzynaście to jest świetne właśnie ten. A to tam cyka i cyka i już mnie denerwuje. Więc wyłączmy.
I teraz by wypadało w ogóle czekać. Sprawdźmy, czy tam jest te sześćdziesiąt cztery stone'a. Jest! Czyli nasz mechanizm działa. Teraz wystarczy tylko podpiąć gdzieś tę pochod-, tą, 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 tą dźwignię. Czyli gdzieś trzeba pociągnąć redstone. Już to od was zależy tak naprawdę, gdzie wy go tam będziecie chcieli podłączyć. Tą dźwignię. Ja bym ją podłączył z drugiej strony. Bym ją tutaj przeciągnął ładnie. O. Cyk, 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 cyk. Tutaj obok skrzynki bym dał tą dźwignię, czyli bym musiał to zrobić. Dałbym trochę dalej jednak, żeby nie było. Cyk. Cyk, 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 cyk. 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 E, to nie tak miało wyglądać. Cyk, cyk. O, dokładnie tak to miało być. I teraz przypuszczam, że to jest za długi kabel i nie da rady sobie ten, więc damy jeszcze tutaj mm, ten przedłużacz, jak ja to nazywam. Może być szybko, czekać, nie w tą stronę. Czekać, w tą stronę czy w tamtą? W tamtą. No. Ech, weszło, dobra. Teraz mamy, teraz wszystko powinno działać. Zobaczmy, wrzućmy sobie tutaj itemy. Stone'a, jakieś takie, dupsy, srupsy, nie, command blocka, trawa, nie, trawa wraca. <laughs> Gdzie moja mała trawa? Zabrało mi trawę. Dobra, mniejsza o to. Yy. I teraz itemy tam gdzieś idą, idą, nie, my tu mamy to, tu powinno być okno, a okna nie ma. Mniejsza o to. I tutaj dźwignia, tak? To tam działa. To nie działa. Czekaj, bo ja myślałem, że to będzie działać w ten sposób. To w ten sposób nie działa? Oby dziady. To doprowadzić sobie można kablem jeszcze, nie? Ja myślałem, że to działa, naprawdę, nie? A to tak nie działa, czyli trzeba kabel jednak. Znaczy, jak niektórzy robią podłogę w, na, w ziemi, no to im to będzie stwarzać problem i tak czy siak. Znaczy, coś idzie wymyślić zawsze, nie? Na przykład teraz mam problem też, ja tutaj coś, ja tak improwizuję. I tak naprawdę teraz to ja mogę ten... O kurde, prawie żem się bym połączył. Cyk. Cyk. I cyk, cyk. I teraz może będzie działać. Ej, ja tu utknąłem.
Dobra, wyszłem i... Czy to teraz będzie działać? No wracaj tam. To jest bardzo fajna rzecz ogólnie. E... O, idzie, idą itemy, idą. Ładnie wszystko przechodzi, można wyłączyć. I itemy już nie idą. Teraz można jeszcze to wszystko ładnie zabudować ewentualnie. Spróbować oczywiście, bo nie każdemu to. Nie każdy może to chce zabudowywać. Czy coś, znaczy tutaj to dodatkowa warstwa. No jak niektórzy właśnie robią to w ten sposób, ten domki na tym poziomie, no to im to nie robi różnicy tak naprawdę. Bo wtedy możemy, na, jak mamy na takim... Nic nie widzieliście. Możecie sobie ten po prostu cyk, cyk, nie? Cyk, cyk, ładnie. Bum, cyk, cyk, tralala. A ding, ding, dong. Tu ładnie wszystko zasypać. Zadirtować ładnie, o, bo tralala. Tak, tak, tak. I nic nie było, nie? No i co, tutaj wrzucacie wszystko tak naprawdę, co chcecie. To już od razu ucieka tak naprawdę. To jest bezpieczny sposób tak naprawdę, no w ogóle tutaj teraz mam dwa wejścia. Mm. Chyba gdzieś przerwałem kabel. Chyba gdzieś przerwałem kabel. Dokładnie. Nie dotarł tutaj kabel, energia. Eee. <laughs> I tutaj było też zabudowane. Czyli tutaj, nie wiem, można sobie dać kurde schodka, żeby było, że niby siedzenie macie. Albo cokolwiek innego. O. Takiego delikwenta sobie postawicie i macie. Czyli co, i tam już idą? Idą. No i no działa, tylko że to jest problematyczne potem to wszystko gdzieś połączyć jakoś, tym bardziej w takim małym domku. Ale ogółem widzicie, że się da. Coś postawicie przed, ogółem nie, drzwiczki tu, drzwiczki nie i takie. I mamy takie przelewy, nie? Na spokojnie idziemy do kopalni, w kopalni sobie wszystko kopiemy, nie? Wrzucamy do skrzynki najważniejsze rzeczy i od razu wysyłamy do góry. Wraca do góry, jedzie, od razu się zatrzymuje, wszystkie itemy lecą od razu do domku, potem nie musimy latać, z tym się bawić w ogóle. Tylko od razu przychodzimy, mamy itemy już w domu, nie? Możemy sobie ewentualnie potem jeszcze posortować po innych skrzynkach. Jezu. Dobra, się skończyło. Jak zaczyna pikać, to znaczy, że pusty magazynek, nie? No. Tu macie wszystkie craftingi oczywiście i To by było na tyle. Tak naprawdę e, seed do tego świata chcecie może, czy coś, nie wiem. E, nawet nie wiem, jak się seeda sprawdza, jestem, jestem idiotą. Ale jak znajdę, no to wam dam w opisie, nie? Dobra, to widzimy się w następnych odcinkach i ja se kucnę i na razie.